Jakby kogo interesowało, jak wymienić pasek klinowy w PT Cruiserze CRD, to pokazuję, objaśniam. Trzeba wyjąć reflektor w tym celu. 4 śrubki. Z tej strony reflektor wychodzi po uprzednim odpięciu czy odkręceniu tych dwóch śrubek, żeby zluzować zderzak. U mnie już się zluzował wskutek jakiejś kolizji sam. O. Wyciągamy oczywiście koło, wszystkie osłony. Od dołu widok mamy taki. Od góry przez reflektor widzimy rolkę prowadzącą, alternator ze sprzęgiełkiem i tutaj w tym miejscu jest napinacz. Od góry praktycznie nie ma dostępu do tych elementów, dlatego konieczne jest wykonanie czynności, o których mówiłem przed chwilką. A na co zwrócić szczególną uwagę? Mega ważna rzecz, jeżeli coś się dzieje z paskiem, tak jak u mnie na przykład zaczął hałasować i w końcu po prostu pękać, tak? Rozszczepił się, chociaż nie był aż taki stary. Jest to właśnie sprzęgiełko alternatora. Koszt obecnie dobrej jakości sprzęgiełka to jest jakieś 80 zł. W ogóle nie ma się co zastanawiać, jak już rozbierzemy to wszystko, co przed chwilą pokazałem, przy wymianie paska kupić, założyć, wymienić, temat z głowy. Niestety to auto potrafi zrywać paski z uwagi na uszkodzone takie sprzęgiełko. A tak organoleptycznie bardzo ciężko jest stwierdzić, czy ono jest dobre, czy nie. Druga mega ważna rzecz to jest ten napinacz. Dosyć drogi, bo taki komplet nowy kosztuje jakieś 400 zł. Dobrej jakości. Na co zwrócić uwagę? Skąd wiadomo, czy go wymienić, czy nie. Ja w swoim wymieniłem tylko to koło prowadzące. Je można za jakieś tam grosze kupić. Bardzo łatwo się je wymienia. Nie może mieć luzu tutaj, na tej tulejce. Tutaj nie ma możliwości, żeby był luz. Tak samo sam element amortyzujący, napinający. Jego nie damy rady ścisnąć w dłoniach. Nie ma takiej opcji. Plus nie może mieć żadnych luzów tutaj na boki. To jest pod tą osłonką konstrukcja. O, taki siłowniczek, tak? No i oczywiście nie może mieć wycieków. Jeżeli to jest ok, zostawiamy. No bo temat nie kosztuje mało, aczkolwiek jeśli ma tylko jakiekolwiek luzy, to też się nie ma co zastanawiać. Niestety trzeba go wymienić, bo to się szybko zemści tym, że pasek będzie zerwany. Co będzie nam potrzebne do wymiany tego sprzęgiełka? Taki zestaw albo w zasadzie taki pojedynczy kluczyk, z tym, że pojedynczy kluczyk to jest jakieś 20-30 zł, a ten zestaw, który tutaj widzicie, a link macie w opisie, to jest około 60 zł na Allegro. W ogóle lepiej kupić całość i jesteśmy przygotowani praktycznie na każdy alternator albo na zdecydowaną większość na rynku, tak? Z tematów istotnych to tyle. Jak zluzować pasek, bo o tym jeszcze nie mówiłem. Tu na napinaczu jest śruba M14. Zakładamy klucz, naciągamy. Napinacz się cofa, tym samym luzując pasek. Myślę, że to w kwestii wymiany paska tyle. Zapraszam na kolejne filmiki z PT Cruiserem. Pozdrawiam, hej.